Jak mądrze stawiać granice narcyzowi, żeby to zadziałało dobrze dla ciebie i co ty masz z tym zrobić? Stawiaj granice, ale nie po to, żeby go zmienić, bo nie zmienisz narcyza, tylko po to, żeby zobaczyć, jak on reaguje i od razu rozpoznać, że to jest niezdrowy układ, ok? Więc nie wdawaj się w dalszą grę, ani walkę o granice, bo to to tylko napędzi, tylko myśl o wyjściu z relacji lub dystansie psychicznym i fizycznym, jak tylko się da. Czyli stawianie granic narcyzowi nie spowoduje, że on zacznie je szanować. Spowoduje, że zacznie je testować i atakować. No to zapytacie pewnie, jak sobie radzić w takiej sytuacji, kiedy narcysta przekracza twoje granice, a ty nie możesz odejść? No to jest jedno z najważniejszych pytań, które myślę, że warto poruszyć, bo wiedza, że masz do czynienia z narcyzem i wiedza, że ten ktoś przekracza granice, ale z jakiegoś powodu jeszcze nie możesz odejść, bo masz wspólne dzieci, jesteś zależna finansowo, boisz się eskalacji przemocy, jesteś w trakcie rozwodu, na przykład w pracy, gdzie ten ktoś jest szefem i tak dalej, to neuropsychologia mówi wyraźnie na ten temat. Musisz chronić swój mózg. Nie wychowywać narcyza, bo to absolutnie nie działa. Chronić siebie od środka, z wnętrza, ok? No i teraz krótko powiem, jak radzić sobie, gdy narcyz przekracza granice, a ty nie możesz odejść. 5 kroków. Świadome oddzielenie to nie ja, to on. W swojej głowie buduj szklaną szybę. Ucz się odróżniać, co jest tobą, a co jest jego manipulacją. Ćwicz mentalne oddzielenie. To, co on mówi, nie jest o mnie, tylko o nim. Jego próby przekraczania moich granic to nie mój wstyd, tylko jego potrzeba kontroli. To jest kluczowe, żeby nie niszczyło cię to od środka. Minimalizuj interakcje, czyli styl szarego kamienia, tak zwany grey rock. Nie reaguj emocjonalnie, nie karm go energią, nie wdawaj się w dyskusję, dlaczego nie, bo to go tylko nakręca. Twoje odpowiedzi mają być krótkie, neutralne i bez emocji. Im mniej emocji dajesz, tym mniej on ma paliwa, pamiętaj. Pilnuj swojego układu nerwowego, bo to jest najważniejsze. Narcyz działa na ciebie jak neurotoksyczna substancja. Podnosi kortyzol, zaburza działanie nerwu błędnego, niszczy twoje poczucie ja. Musisz codziennie robić coś, co reguluje twój układ nerwowy. Oddech, spacery, natura, muzyka, masaż, suplementacja, wspieranie GABA i serotoniny, sen. To są bardzo ważne rzeczy, to pozwoli ci nie dać się zniszczyć w tej fazie. Buduj sieć wsparcia, choćby jedną, dwie osoby. Samotność zabija w relacji z narcyzem.